Siemaneczko, dzisiaj naszła mnie ogromna ochota na pizzę i postanowiłem, że w dzisiejszym materiale sprawdzimy wszystko, co mają w Pizzy Hut. Przypoznaniłem trochę, bo zobaczyłem, że jest oferta Cyber Monday, gdzie oferują jedną pizzę za złotówkę przy zakupie dwóch i tą tańszą masz za zetę. Czemu by nie wykorzystać i nie kupić wszystkiego? Mega dawno nie jadłem Pizzy Hut poza jednym ostatnim odcinkiem. Jestem ciekaw, jak się na przestrzeni tych lat zmieniła oferta, co mają, czy jest drogo i ile przyoszczędzimy przy takiej promocji, kupując całe menu. Możesz zostawić w tym momencie polubienie, to dla ciebie jest nic. To jest tylko kliknięcie. Klik, klik. A dla mnie to jest motywacja do działania. Im więcej będzie polubień, tym bardziej będę zmotywowany, żeby robić lepsze filmy. Dzwonimy i zobaczymy, czy w ogóle przyjmą takie zamówienie. Jest godzina osiemnasta osiemnaście. Lokal widzę, że jest do dwudziestej drugiej, czyli troszeczkę czasu mamy, ale jednak przy takim zamówieniu może być różnie. Pytanie jeszcze mam takie, bo widziałem, że u was jest aktualnie taka promocja na Cyber Monday, gdzie jest druga pizza za złotówkę. Czy przy takim zamówieniu to też ona jest aktualna?
Ta oferta w obecnej chwili prawda jest jedynie dostępna przez stronę internetową bądź aplikację, przez co nie może pan z niej skorzystać.
Okej, czyli tylko przez aplikację.
Proszę o chwilę cierpliwości. Już sprawdzam, czy mam jakieś informacje w tej sprawie.
No. Dobrze. To dziękuję panu bardzo.
Dobrze, życzę panu teraz miłej nocy i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Które brzmiały ziomek jak A I, nie?
No nie zrozumiałam w ogóle.
No, proszę dać mi chwilę cierpliwości, sprawdzam. Łącznie do zapłaty tysiąc siedemdziesiąt złotych. Zobaczymy, czy przejdzie, czy mnie stać na takie zamówienie. Chwila dla partnera odcinka. Już w tę sobotę siódmego grudnia odbędzie się Fame dwadzieścia trzy i z racji tego, że Betclic jest partnerem tego odcinka, to przedstawię Ci moje typy na tę galę. A zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że w Betclicu nadal obowiązuje oferta gry bez podatku. Codziennie na wszystkie sporty przez całą dobę. Tutaj widzicie mój kupon i przyznam, że jest on nietypowy, ponieważ na te sześć walk cztery postawiłem, że potrwają one pełen dystans, a dokładnie to walka A J'a, Gawronka, Lizzie oraz Normana Parke, a w dwóch pozostałych, czyli walka Alana z Amadeuszem oraz z Buku Skoro, postawiłem na powyżej półtorej rundy. Takie są moje przewidywania na Fame dwadzieścia trzy, a szczegółowe informacje na temat kodu CHEF, który możecie wykorzystać przy rejestracji oraz gry bez podatku, znajdziecie w linku w opisie tam na dole. No i pamiętajcie, że obstawiać możecie jedynie jeżeli jesteście pełnoletni. Róbcie to odpowiedzialnie i z głową, traktujcie to jako formę rozrywki, aby przyjemniej oglądało się wydarzenia sportowe. A teraz co? Powracamy do odcinka. Minęło około dziesięć minut, na razie cały czas muszę czekać na informację. Twoje zamówienie jest przetwarzane. No chyba zadzwonię tutaj, bo jest taki numer, do którego mogę zadzwonić. Dobra, dobra, a ewentualnie mam pytanie, czy ktoś by mi tam ewentualnie do samochodu pomógł to wywnieść? Dobra, super, dzięki bardzo. Więc zadzwonili do mnie z pizzerii, czy faktycznie to zamówienie i powiedzieli, że do trzydziestu minut.
Niemożliwe.
Cześć to? Do trzydziestu minut oni <laughs> zrobią trzydzieści pizz. Jest teraz osiemnasta pięćdziesiąt trzy, a on powiedział, że śmiało o dziewiętnastej trzydzieści możemy być i już będzie gotowe.
Jesteśmy na miejscu, idziemy zobaczyć, czy udało się tak szybko. Jest pięć po wpół, więc jesteśmy pięć minut spóźnieni. I przygotowałem napiwek za ekstra szybką realizację zamówienia, bo naprawdę nie spodziewałem się. Myślałem, że co najmniej z dwie godziny będę musiał czekać.
A jakbyś zamówił to Woltem?
No nie dałoby rady, nie? Dzień dobry, ja miałem takie zamówienie tutaj realizowane takie za wyższą kwotę tam. Yy... Tak, gdzieś padają.
Nie no, powiem ci, że u nas to się często zdarza. Ostatnio mieliśmy chyba sto dwadzieścia pizz. Dwa
O
Co?
tygodnie temu.
kurde! Jeszcze coś jest, czy nie?
Sio, czekaj, tu mamy nuggetsy, zapiekanki, to już nie zostały.
Wszystko, tak? No.
Dobra, wszystko mamy, tak mi się wydaje.
Super, dziękuję ci bardzo.
Trzymaj się. Trzymajcie się.
Dziękujemy bardzo za
Smacznego.
Pozdro, dzięki.
realizację, dzięki.
Dobra, wiesz co, ja to do środka dam, wiesz? Bo boję się, że jak zahamuję, to mi to rozdupczy się.
Czemu? Hmm, nice.
No, ogólnie fajnie dali nam torby i mamy do zwrotu do jutra, więc jest mega jakby opcja, że to wszystko będzie fajne, ciepłe. Pora to wszystko przynieść. Zobaczymy finalnie, ile tego <laughs> będzie. Cyk. Raz, dwa. W każdej są po cztery pizze, bo... Ale gorące, ci powiem, że to mega utrzymuje. Pora na miniaturę. To będzie największy test chyba, który w tym roku realizuję. Od czego zaczynamy? Od pizzy. Będę po kolei brał, bo szczerze mówiąc nie wiem w ogóle jakiej kolejności tutaj są, też one nie są po kolei. Będę za siebie sięgał, będę brał pizzę i testujemy. Pierwsza. Halo, halo Poznań, jesteśmy na linii? O, weźmiemy sobie sosy. Mamy trzy. Garlic, tomato, tomato, barbecue. Pierwsza pizza. Szczerze mówiąc, ja nie wiem nawet, co to za pizza. Carbonara to jest? Tak, carbonara. Pizza carbonara. Wszystkie pizze zamówiłem na cienkim cieście, żeby było sprawiedliwie, żeby po prostu smak tego ciasta nie przytłaczał. Tak się prezentuje kawałeczek pizzy. Jest dobra. Czy przypomina carbonarę? Trochę tak, no. Bo jest boczek, jest, są pieczary. Mhm. Ma swój vibe. Jest trochę tłusta, ale w sumie to oczekujemy od pizzy. Ale dla mnie osobiście troszeczkę za tłusta. Wybierzemy sobie najlepsze trzy pizze i zobaczymy, co będzie na podium. Na razie tą stawiamy na podium, no bo pierwsza pizza. Kolejna pizza, wydaje mi się, że to jest pizza farmerska. Pachnie ładnie. To mięso, które tutaj widzę, bardziej mi przypomina wieprzowinę, a chyba z tego, co patrzyłem, to tam kurczak jest w menu. Tak to wygląda. O, dobra. Ej, powiem ci, że ten odcinek równie dobrze, wiesz jakby się mógł nazywać? Festiwal Pizzy Hut. <laughs> Nie? Ta pizza to jest kozak. Na pewno ją dałbym na pierwszym miejscu. Jest fajnie de delikatnie pikantna. Lekko taką pikantność w tym czuję. Bezapelacyjnie na razie wjeżdża na pierwsze miejsce. Weźmiemy sobie teraz z tej strony. Okej. To mi wygląda na szynka i pieczarki chyba. Wydaje mi się, że to jest pizza europejska. No, wygląda fajnie. Mamy szynkę, pieczarki, wołowinę. Tak się prezentuje kawałeczek. Wjeżdżamy w nią. Fajnie smakuje, ale dla mnie osobiście tamta poprzednia była lepsza. Jest lepsza od carbonary, ale troszeczkę vibe takiej zwykłej szynkowej, pieczarkowej pizzy. Ale się cieszę na ten odcinek.
Uuu, kukurydza. Tutaj wjeżdża pizza Texas. Prezentuje się bardzo fajnie. Tu mamy sos barbecue na podstawie. Delikatny jest posmak tego sosu barbecue, ale nie ma go wcale wiele.
Bardzo słodkie.
Mhm, trochę słodka. Szczerze chyba na najmniej mi smakuje z wszystkich. Bo ta carbonara jednak miała też fajny vibe, więc tutaj na topkę ona nie wiedzie. Według mnie słabe jest połączenie sosu barbecue z kukurydzą. Bo i to, i to jest takie słodsze. Mogliby dodać jeszcze nutellę. <laughs> To co, może dla przełamania coś innego? Zobaczymy, co my mamy tutaj w takim pojemniczku. To są te wege falafele chyba.
Falafele.
Wege falafele. Czy to ma szansę być na topce? Wege italijskie. Kminek czuć, czuć kmin.
Curry czuć.
Curry też czuć, no a dobry masz smak, ci powiem. Ale kminek też jest, tylko jest napisane, że pięć roślinnych kotlecików z cieciorki. Podawane z sosem. Słabe. W sumie po co mi ten talerz, ale niech będzie już. Fryteczki z Pizza Hut, proszę bardzo. Proponuję sosy.
Nie.
Ketchup, garlic sauce i barbecue sauce. I'm Patrick from Texas. Tak się prezentuje frytka. Dosyć naturalny mają ten kształt, że nie są takie y, z taśmy produkcyjnej.
No, dobrze wyglądają.
No i szczerze nawet smakują naturalnie. Z barbecue spoko. Biały sos. Dobry sos. Ej, dobry mają sos czosnkowy.
Dobry mają czosnek, no.
A ketchup?
Ketchup słaby.
Opinia sosów, czosnek, barbecue, ketchup. Otwieramy ten malutki pojemniczek. Co, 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 co to może być? Co to może być?
Może te ciasteczki jakieś tam.
Ciastko. Tak wygląda ciastko. Nawet nie wiem, co to jest. Muszę sprawdzić, co to jest. Choco cookie. To jest nowość. Choco cookie, tylko nie pokrojone. Tak się prezentuje choco cookie.
Ty też kiedyś tak robiłeś.
Sprawdzamy. Dobre. Ej, choco cookie mi smakuje jak Subwaya te ciastka.
Aha, dobra.
Dobre. Ciężko to porównać do pizzy, więc tego w rankingu nie dam, ale dla mnie bardzo dobre. Ze słodyczy warto spróbować. Sorry, ale sałatki w mm, Pizza Hut, co się nie spodziewałem, to po pierwsze, a po drugie, trochę mała, nie?
Małe.
No ale zobaczmy. Ale chyba z tego co pamiętam kosztowała około dyszki.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena nie jest jakaś pokaźna. Ale też co dostajemy? Liść rukoli, liść szpinaku, mozzarelka, pomidorek i kurczak.
To jest ser feta.
A seru, no. Randomowe warzywa i kurczak spoko. Ale szczerze, kto chodzi na sałatki do pizzy Hut? No chyba nikt. Dobra, wróćmy do pizzy. I lecimy z kolejną. Czekam na tą z Doritosami, bo gdzieś podobno są pizze z Doritosami. To jest salami. Co to jest salami? To jest mięsna. Wołowina, pikantna wieprzowina, mozzarella i pepperoni. Tak się prezentuje pizza mięsna. Kawałeczek pizzy mięsnej. Bez smaku. Zobaczymy z sosem barbecue. Szczerze? Mega średnia pizza. Chyba najmniej mi smakuje z wszystkich. Ta wieprzowina jest średnia. Wołowina jest spoko, ale tutaj według mnie więcej jest tej wieprzowiny. Ona jest jak taka z przyprawą curry. I troszeczkę mi nie pasuje. Na topkę na pewno to nie wbija. To wygląda na zdrową pizzkę z rukolą, z szynką parmeńską chyba to jest, pomidorki. Pizza prosciutto rucola. Taki ka- o kurde, taki kawałeczek.
Dobra. Lubię vibe pizzy z rukolą. Ja jestem właśnie team pizza z rukolą. Tak jak niektórzy nie lubią, to dla mnie to jest fajne połączenie pizzy. Prawdę mówiąc, taką pizzę zamawiam najczęściej, ale z Pizza Hut pie pierwszy raz taką opcję jem i powiem ci, że fajna. Dawajcie znać, czy takie odcinki zamawiam wszystko są fajne. Jeżeli tak, to napisz w tym momencie komentarz do it. To będę wiedział, że chcesz więcej odcinków. Kupuję wszystko z menu. Nie dam na topkę, dam na trzecie miejsce. Ej, tu jest jakaś ciężka. Tu jest jakaś ciężka pizzorka. Papryczki jalapeno. W końcu wjechały papryczki jalapeno. Moi mili, pizza hot pepperoni. Stary, jak to wygląda. Jalapeno. Taki kawałeczek.
Uuu, ale ostro.
Ostra. No, hot jalapeno. Mi się wydaje, że oprócz jalapeno jeszcze jest ostra pepperoni tutaj. Dla mnie bardzo, bardzo fajna. Ja lubię pikantne pozycje. I powiem ci, że tą dałbym na trzecie miejsce.
A ona ma jakieś chipsy?
Chrupiące pepperoni. Bardzo fajna, rukola niestety spada. Ej, kurde, tych pizz jeszcze jest full. Czy ja nie przesadziłem? Co to jest? Patrz, oliwki, pikantna wieprzowina, szynka, cebula. Pizza Super Supreme. No, powiem ci, że Super Supreme. Ja ogólnie oliwek aż tak bardzo nie lubię. Tak się prezentuje kawałek Super Supreme. Bez sosów testujemy, bo smak pizzy musimy poznać tutaj. Są pieczarki tutaj chyba też. Czy nie?
Nie.
Nie, ja mam. Te pieczarki trochę zamulają, a komponują się z tymi oliwkami tak dziwnie, że jest posmak pieczarki o smaku oliwki. Szczerze ciekawa pizza, ale dla mnie to nie jest topka. Wszędzie, gdzie jest ta wieprzowina pikantna, mi słabo to podjeżdża. Ona jest taka jakaś dziwnie przy, przysuszona. Ej, to jest bardziej posmak wieprzowiny niż oliwek, bo spróbowałem teraz samej. Bez wieprzowiny i bez oliwek <laughs> byłaby git, ale to nie byłaby już Super Supreme. To jest pizza ostry kurczak. Tutaj mamy sos ziołowy jeszcze w środku. Jagermeister wśród pizz. Mordini tak się prezentuje. Dobry ostry kurczak. Jest fajnie słona, ale nie jest tak pikantna jak tamta. Ostra pepperoni bardziej mi smakowała. Na pewno na tle tych wszystkich innych jest ona wyżej, ale do topki wydaje mi się, że ona nie podjeżdża. Zmieniamy temat na taki makaronik. Chyba to jest makaronik.
A nie, mi się wydaje, że to rolo.
Rolo. A faktycznie rolo! Ty chyba, kurde, jesteś znawcą. Zobacz, jakieś takie rolasy. Tu mamy jakiś sosik chyba czosnkowy w środku.
Ziołowe.
Do przetestowania, ale drugi raz bym nie zamówił. Czuć tutaj musztardę, czuć tutaj chrzan, taki majonez, taki miks sosów i szczerze mówiąc jest to wrap po prostu z serem i z sosami. Bierzemy sobie makaroni. Makaroni, zapakowane makaroni. Otwarte w twoim domu. O. Nie, to nie makaroni. Według mnie to mogą być te melce, ale mogę się mylić. Mega dużo ziół. Oregano jest tutaj. Stestujmy. Dobry kurczak. Jakby pizza, tylko że jakby zamknięta w środku. Szczerze, dla mnie taka focaccia. Cokolwiek to jest, daję to na trzecie miejsce. Dobry.
Kary.
Orientalny kurczak fajny. Trzecie miejsce. Spoko, spoko, no. Zobaczymy, jakie melcy tutaj będziemy mieli. Melc wege.
Tak się prezentuje melc wege. I też orientalnie tymi przyprawami. Dobre jak na wege. Ej, spoko. Na pewno lepszy od tych falafeli, ale na topkę bym to nie wbił. Z melców ten orientalny był dużo lepszy. Dla osób wege <laughs> jest okej. Melc barbecue. Ej, i do, ka do każdego mamy sos, to jest spoko. Zoba! Melc barbecue. This is it! To przebija wszystkie melcy. Trzecie miejsce. Barbecue melc jest kozak. Petardunia. Mamy jeszcze trzy melcy do końca. Uuu, to są melcy albo pepperoni, albo meat the cheese. Nie, to są z chipsami. Melc Doritos. A jestem pełen już, chłopie. Ciekawe, bo czuć te chipsy. Kukurydziane czuć z tych chipsów. Słaby vibe. Chyba nawet wegański był lepszy niż ten. <laughs> Co jest dziwne. O, dwa melcy do końca. Ten jest jakiś cięższy. To jest ten y, ser. Serowy melc. O, tak dziwnie wygląda. Co to jest za sos? Ty rozpoznasz. Mam to na końcu języka. Co to jest za sos? Tatarski?
Coś majonez.
Serowy, majonezowy melc.
Majo jeszcze czuć tą sarepską.
Musztarda, połączenie tych sosów. Nie moja bajka. Kolejny melc. <laughs> Daj jakąś kolkę ty, bo naprawdę. Uuu, melcy pepperoni. Melc pepperoni. Już czuję, że nie.
Pepperoni, pepperoni.
Pepperoni. Melcy mi mega zamuliły sytuację. A to pepperoni? No nie. Ja pierdzielę, jak mi jest ciężko. Zostaw łapkę w górę dla poświęcenia. O k***a, pizza. Pizza klasika, czyli mamy pieczarki szynka. Taki kawałeczek. Bardzo na tle tych wszystkich pozostałych pizz nie wyróżnia się to smakiem. Nie ma to podjazdu do topki. Ej, co to jest? Nie mogę zidentyfikować tej pizzy, więc jeżeli wiesz, to napisz w komentarzu. Mi to wygląda jak Supreme, ale nie jestem pewien. Ale papryka jest, sorry, jest. No to jest chyba Supreme. Spoczko, ale powiem ci, że na tle tych wszystkich pizz te smaki robią mi się mega do siebie podobne. Jest dobra, ale szczerze mówiąc, na drugie miejsce na pewno bym jej nie dał, a te melcy według mnie ciekawsze były, więc na topkę niestety to nie wiedzie. Ale fajne połączenie. Mamy tą pepperoni, mamy mięso, mamy papryczkę tutaj i cebulę chyba jeszcze. Ciągle czekam na tą pizzę Doritos i jeszcze nawet nie ruszyliśmy makaronów. Uuu, pieczywo czosnkowe to jest. Próbujemy pieczywo czosnkowe, tak się prezentuje. Fajnie wyczuwany jest czosnek. Mocno serowe, więc to ja naprawdę lubię. I zoba. Już ten ser się nie roztapia, bo to już trochę wystygło, ale jest dobre. Mhm. Ale te melcy na pewno zdecydowanie były lepsze. Fajna przystaweczka, ale z jednej strony po co zajmować sobie miejsce w brzuchu tym, jeżeli można zjeść dobrą pizzę. Dobra, zrobiłem sobie małą przerwę, bo powiem ci, że tak ciężko mi się zrobiło po tej pizzy. Tak bez przerwy to byłoby ciężko. Przy okazji podpisałem sobie te wszystkie pizze, które mi pozostały. Aktualny ranking wygląda następująco. W pierwszym miejscu aktualnie mamy farmerską, drugie miejsce europejska, a trzecie miejsce Melc. Pizze są już chłodne, więc będę zachowywał się fair i każdy kawałek, który sobie spożyję, podgrzeję sobie w airfryerze. Więc mamy kolejną pizzę, mamy tutaj Wegemanię. Tak się prezentuje Wegemania. Kawałeczek pizzy Wegemania. Odgrzewanie. No i elegancko. Tu pizzorka, cyk. No i lecimy z podgrzewankiem.
O, nagrzana pizzorka, ale gorąca, chłopie. Czuć, że jest frajera. <laughs> Widzę, że mamy tutaj szpinak, cebulę, pomidorki, zielona papryczka. Fajnie to wygląda, powiem ci, że jak na wegę to smakuje całkiem przyzwoicie. Ale gdzie wegę na topkę, człowieku? No niestety nie ma opcji. A może warto być wege? Spytaj kolegę. No to kolejna pizza, z którą lecimy, to jest pizza pepperoni. Jak widzisz, tutaj sobie już jeden kawałek podgrzałem. Byłem szybszy od ciebie, człowieku. Zobacz, tu tak wygląda pizza, a tu mamy podgrzany, cieplutki kawałeczek. Mm. Powiem ci, że frajer w domu to jest kozak. Mając frajera, wszystko masz cieplutkie, świeże, bo to odgrzewa petarda. Po prostu to ciepłe powietrze tworzy ekstra. O, o, gorąco. A, a. Klasyczne zestawienie smaków. Większość pizzy z Pizzy Hut jest na takiej zasadzie, że po prostu te pizze są do siebie podobne i jest po prostu różnica jednego lub bądź dwóch składników, a tak to jest wszystko podobne w smaku. No fajnie smakuje, ale brakuje trochę mięska. Jednak tam wersja pepperoni z czymś już była lepsza. Jeżeli chodzi o wersję z pepperoni, to ta ostra, ostra pepperoni, o, ona była lepsza. No dobra, to lecimy z kolejną pizzą. Teraz pizza hawajska, czyli coś, co niektórzy kochają, niektórzy nienawidzą, a Włosi za to, wiesz, ścigają takich ludzi. Pizza hawajska, tak się prezentuje. Cieplutki, świeżutki kawałeczek. Zoba, zoba. Ja ci powiem, że jestem osobą, która lubi pizzę hawajską. No, możesz się sprzeciwić w komentarzu, ale dla mnie pizza hawajska jest spoko. Uff, za mocno ten frajer podgrzewa. Mamy tutaj ananasika. No ciasto jest fajnie chrupiące. Ej, to jest dziwne, ale po podgrzaniu ta pizza lepiej smakuje niż yy, dostałem tak finalnie, więc to jest dziwne. Sama w sobie pizza jest bardzo dobra, ale no pizzę z ananasem dać na topkę, no tego nie mógłbym zrobić, pomimo że lubię ten smak, no to tamte były lepsze. Znowu robię się przejedzony. O, pizza meat lover. O tak. No to to może konkurować z topką. Mamy meat lover, dużo mięsa, cieplutki kawałeczek podgrzany. Dobra, tu mamy szynkę, kurczak kebab, zielona papryka, biały sos, jest biały sos. Konuś mi teraz wsiąkł teraz w to, tak to wygląda. I co tu mamy jeszcze? Mamy szynkę, kurczak. To jest serio dobre. Mam zagwozdkę, czy zostawić te melcy, czy jednak dać tą pizzę. Te melcy były dobre, ale sama kompozycja pizzy, że masz składniki na wierzchu, do mnie bardziej to przemawia. No tą dałbym na trzecie miejsce. Meat lover, lubię mięso, jestem naprawdę bardzo mięsny. Kolejna pizza mamy sweet pepperoni. Sweet pepperoni. To wygląda jak pepperoni, tylko że z kukurydzą. Czyli co, kukurydza dodaje smaku sweet? Jeden podgrzany kawałeczek, ja już się wyprzedzam tutaj i go podgrzewam zawczasu, żeby było szybciej. Okej. Próbuję wyczuć w smaku, czy jest coś jeszcze tutaj dodanego niż sama kukurydza. Pepperoni, kukurydza, mozzarella sos. I po prostu dodali kukurydzę, no. Nie na topkę. Dobra, co tu mamy za kolejną pizzę? Jakaś ciężka jest, ci powiem.
Uuu. Pizza Doritos. Zoba, tak się prezentuje z Doritosami. Doritos Barbecue Sriracha. Okej. Zoba, jeszcze raz, tak się prezentuje. Próbujemy, wjeżdżamy w nią. Mmm. Mega chrupka. Ma to swój vibe. Powiem Ci, że tak jak te Doritosy w tych Meltsach mi nie pasowały, no to tutaj smakuje to fajnie. Chipsy są kruche. Po podgrzaniu one się zrobiły kruche, ponieważ tutaj zobacz, że on jest zimny i on nie chrupie, a tutaj chrupie to, czyli podgrzanie sprawiło, że chipsy są dalej chrupkie. I dałbym ją, ją na trzecie miejsce. Niestety, albo istety, Meat Lover spada z topki, a Doritos wjeżdża. Kozak połączenie Doritosów i sosu barbecue. Lekka zmiana tematu, ponieważ oprócz pizzy jeszcze są makarony. Tu mam przygotowane trzy wersje, muszę zidentyfikować, czekaj, to jest yy, zapiekanka. Mamy wersję makaronowe z Pizza Hut, tu mamy wersję Super Supreme, tu mamy wersję pepperoni z pepperoni, a tu mamy wersję z pomidorkami, czyli to jest Vegemania. Okej, znowu Vegemania. Vegemania była pizza spoko, więc może być dobre. Oczywiście podgrzane, żeby wiesz, serek się topił i tak dalej. Smakuje to fajnie, jeszcze jest mięsko pod spodem. Super Supreme jest spoko, czuć, że to jest tłuste. Taki makaronik do mnie przemawia. Jakbym poszedł do pizza Hut i bym, i bym to sobie zamówił, na pewno bym nie był niezadowolony. Tu mamy wersję pepperoni, mniej słona i mniej smaku ma. Super Supreme dużo lepsza, ale podejrzewam też, że bardziej dużo tłustsza. No i Vegemania, zobaczymy Vegemanię. Ej, powiem Ci, że ta Vegemania nie jest zła. Jeżeli to faktycznie jest wege, ma też dużo smaku, ale nie jest tak tłusta. Vegemania jest najsmaczniejsza z tych trzech na razie, co tu mam. Tu jeszcze mam trzy kolejne, więc podgrzewam je i zobaczymy, jak się spiszą w porównaniu z tymi. Jednak się okazało, że są jeszcze cztery makarony, więc tutaj trzy, tu cztery, łącznie było siedem. Ten jest z Doritosami, ten jest z szynką, ten zaraz rozgryzę z czym jest, a ten... Też nie wiem. <laughs> Ale gorąco od spodu, ajajajajajaj. I chipsy? Zrobiły się kruche. O tak, czuć garlic, czuć garlic. Ser się fajnie spiekł. Tak jak w przypadku Melca, te Doritosy tak się średnio tu pasują. Kurde, no ten wege smakował mi bardziej, więc nie wierzę, że to mówię, ale tak. Lecimy z farmerskim makaronem. O, ten jest przepyszny. Mmm, farmerski jest kozak, tak samo jak pizza. Ja nie mogę, jakie to jest dobre. To jest pizza farmerska, tylko że w postaci makaronu. Pierwsze miejsce. Ja nie mogę. To jest chyba czosnkowy makaron. Nie, on jest z pieczarkami. Capricciosa. Przed wege. Na pewno przed wege. Na końcu ten klasik margarita. Ten po prostu... Kurde, upierdzieliłem się. Ten po prostu mi smakuje Jak mac and cheese. Jest ser, jest sos pomidorowy, jest makaron. Taki klasik. Ten wege przewodził więcej smaku. Kurde, teraz ten Super Supreme. No, zamieniłbym go z Doritosami. Czyli w takiej kolejności ustawiłbym te makarony. Farmerski, ten z pieczarkami, Wegemania, Margarita, Super Supreme, Doritos i na końcu pepperoni. Podgrzewam kolejne pizzki. <laughs> Ja pierdzielę i lecimy dalej. Zapomniałem, że jeszcze były skrzydełka, więc sobie zrobimy teraz y, opcję skrzydełek. Tak wygląda podgrzany skrzydełek. Tak wygląda podgrzany skrzydełek. Chłopie, jakie to tłuste, ja pierdzielę. Mega tłuszcz, to naprawdę. Zobacz, jakie to jest tłuszcze, no normalnie sam tłuszcz. To mięso jest mega delikatne, to trzeba przyznać. Nie moja konsystencja, w ogóle nie moja konsystencja. Samo mięso jest dobre, ale zanim się do niego dostaniesz, to tyle jest takich tutaj chrząstek, glutów, zobacz. Totalnie nie mój vibe. Kolejna pizza, jaką mam, to jest pizza grecka. No, wygląda, ci powiem, całkiem przyzwoicie. Biorę sobie taki kawalindek. Dobra, fajna. No, pomidorki, ser feta, oliwki. Na pewno ta pizza się wyróżnia na tle innych. Tak jak te pozycje z Pizzy Hut są do siebie mega podobne, to tutaj typowo odróżniam smak. Jest inny, taki śródziemnomorski. Mi to pasuje. Ale na podium, no nie. No to bierzemy sobie pizzę kebab. Zobacz, jak wygląda pizza kebab. Kebabowo. Czekaj, tu, który teraz był ciepły ten kawałek? O, ten. Ten jest cieplutki, podgrzany. Kurczak, cebula, mało smaku. Ja bym tu dodał jeszcze jakąś papryczkę, dodałbym jakąś może sałatę taką pe pekińską, to byłaby fajna pizza kebab. No jeżeli chodzi o mięsne opcje z Pizzy Hut, to są dużo lepsze niż ta. No niestety, no taka średnia. Kolejna mięsna propozycja, czyli pizza kurczak. Ten jest cieplutki, zoba, kurczak. Może będzie lepsza niż kebab. Mhm, lepsza. Tam mi brakowało jakiegoś takiego przełamania. Tu mamy tą kukurydzę, więc to już dodaje troszeczkę słodyczy, więc z kurczakiem to się komponuje fajnie. Ale ten smak jest mega podobny. On smakuje jakby taka niepełna wersja tych Texas, tych farmerskich pizz i tak dalej. No po prostu czegoś tutaj brakuje. Ale lepsza niż kebab. No i pizza americana. Pomidorki, pieczarki, ser, sos. I to wszystko. Tak się prezentuje. Pomidor dodaje słodyczy. Nie jest taka tłusta, więc to jest spoko. Ja lubię takie właśnie pizze, które przewodzą smak, mają dużo smaku, ale nie są tłuste. Na pewno dałbym ją wyżej niż w połowie, no ale na topkę również to nie przemawia, bo to tylko jest dodanie pomidora i pieczarek, no nic takiego. Nadmiar pizzy oczywiście idziemy dobrze spożytkować. Są miejsca, gdzie można oddać żywność, więc właśnie to zrobię. Część otrzymał Wojtek, więc może sprawdzić u niego na kanale materiał, gdzie robi sobie domowy festiwal Pizzy Hut. Ja idę odnieść i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Pozdro.